Wczesnym rankiem na polanie zwołano ważne zebranie. Na gałęziach siedzą ptaki. Kosy, wilgi, zięby, szpaki. Wkoło słychać świergotanie. Dziś zebranie! Dziś zebranie! Wystrojone jak od święta przyszły także i zwierzęta. Wilk we fraku, w futrze Daniel. Dziś zebranie! Dziś zebranie! Spraw poważnych cała masa. Co też słychać w innych lasach? Jak turyści się sprawują? Czy się grzecznie zachowują? Czy to prawda, że leśniczy wszystkie drzewa co dzień liczy? Które liście są ważniejsze? Czy te większe, czy te mniejsze? Ile szyszek rocznie spada? Każdy gada, gada, gada. Pośród tylu różnych głosów zorientować się nie sposób. Wtedy mała pliszka wstała, uciszyła leśny hałas. Wszyscy patrzą, aż znienacka padło słowo przeprowadzka. I od tego właśnie słowa cały las się zakotlował. Przeprowadzka? Nie wiem co to. Przeprowadzce chodzi o to. Przeprowadzać się należy. Przeprowadzka, proszę wierzyć. Przeprowadzam się mój wujek. Przeprowadzka, tak, pojmuję. Ja wiem to, czego nikt nie wie, stwierdził zając pewny siebie. Przeprowadzkę wtedy mamy, kiedy się przeprowadzamy. Stare księgi o tym mówią, a zające czytać lubią.
Po kolei!
Wola pliszka.
Zapisywać będzie myszka.
Ale nawet czujnej myszy trudno pisać, gdy nie słyszy.
Kto chce mówić, niechaj wstanie. Jak zebranie, to zebranie.
Pierwsza była panna Kania. Dosyć swego mam mieszkania. Gniazdo wciąż mi życie gmatwa. Racja, wzdycha kuropatwa. W bruździe siedzę przycupnięta, przemoczona i zziemnięta. Dłużej tego już nie zniosę, więc o przeprowadzkę proszę. Chomik z miejsca się rozczulił. Chciałbym przenieść się do uli. Bardzo gwarny i wesoły jest dom, w którym żyją pszczoły. Nie potrafię fruwać, ale to mi nie przeszkadza wcale. Mam w swej norce długą linkę, z linki tej zrobię drabinkę, po drabince myk do góry <laughs> chomik w ulu.
Cud natury! Mam też talent do języków. Nauczę się pszczelich bzyków. Bzz, dzień dobry. Bzz, dziękuję. Bzz, jak pani się pracuje? Dzik z radości aż zakwiczał. Chomik, który będzie bzyczał. Może więc dzik z grubym karkiem zostanie od dziś kanarkiem. Chomik, słysząc dzika słowa, bardzo tym się zdenerwował. Proszę więcej mnie nie pytać. Przeprowadzam się i kwita. Ja nad wodę chcę, rzekł jastrząb, bo uwielbiam pływać na czczo. Jakaś tratwa albo deska i już się wygodnie mieszka. Skrzydła mogą być wiosłami. Z kolegami jastrzębiami, jeśli zręcznie się uwinę, to do morza aż dopłynę. Opowiadał dziadek mój, skąd się wziął jastrzębi zdrój. Podobno przez tydzień cały jastrzębie w stroju pływały. I ciągle było im mało. I tak już potem zostało. A, czuję, że jestem zdolny popłynąć stylem dowolnym. 1000 głosów z prawa, z lewa. Przeprowadzki w lesie trzeba. To jest sprawa najważniejsza. Przeprowadzka, reszta mniejsza. Wniosek szybko zatwierdzono, przez megafon ogłoszono. Ci, którzy w lesie mieszkają, od dziś się przeprowadzają. Tylko sowa kręci głową. Zaufajcie sowy słowom. Cała nasza sowia zmiana zwykła sypiać już od rana. Przeprowadzki na mnie w głowie. Sowy z lasu pójdą sobie. Ale próżne te przemowy. Lis dworuje sobie z sowy. Tak nie można, koleżanko. Dla was najważniejsze spanko. A ja z nory pod wykrotem już od dawna mam ochotę ruszyć wyżej, po konarach i o dziuplę się postarać. Jeśli dziupla jest z łazienką, przeprowadzę się tam prędko.
I tu dzięcioł jak nie huknie, a nie lisie, an się puknie. Dziupla miejsce luksusowe, ale nie dla wszystkich zdrowe. Ryba w dziupli to rozumiem, lecz pana pojąć nie umiem. Dla pana, mój drogi panie, najlepsze gniazdo bocianie. Nie! Lis woła. Dziuplę zajmę, czynsz zapłacę i wynajmę. Na książeczce mam 100 złotych, 5 groszy są winne koty, poproszę szpaki i gile, pożyczą mi nie wiem ile. Sprzedam chrustu 3 kobiałki, powinno być nieźle całkiem. Dzięciole, kochany kumie, do dziupli chcę, pan rozumie, no szkoda czasu, bo dzień mija. A co ze mną? Pan ma stryja. Odstąpi panu pokoik, niech pan rusza i nie stoi. Uk, może tak właśnie zrobię. Uk, uk, lecz się zastanowię. Uk, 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 bo stryjka Wacka także czeka przeprowadzka. Żuraw zjawił się przy drodze z ogłoszeniem w lewej nodze. Czyta.
Niedźwiedź w parze z bąkiem zamienią się ze skowronkiem. Lis kukułce odda norę i to jeszcze przed wieczorem. Sarenka w myśl ogłoszenia z borsukami się zamienia.
Co ja słyszę? Krzyknął borsuk. To pomyłka jest po prostu. U mnie domek po remoncie, czysto, świeżo w każdym kącie, nowa lampa i zasłony, fotel dla mnie, stół dla żony, telewizor od teściowej i dwie szafki dla synowej. Przeprowadzę się, jeżeli drogi żuraw mi przydzieli dwa salony w środku lasu, bo dojeżdżać nie mam czasu. I tu usiadł z wielkim hukiem. Nie zadzierajcie z borsukiem. Bocian, firma przewozowa, do działania już gotowa. W przeprowadzkach sprawa znana, nie ma mistrza nad bociana. Kto jak kto, ale bociany lubią mieszkaniowe zmiany. Cieple kraje odwiedzają, potem znowu powracają. Bocian wszystkim dziś doradzi, jak się trzeba przeprowadzić. Zając, figlarz i wesołek zabrał z trawą swój tobolek. Potem jednym zręcznym susem na wóz wskoczył. Można ruszać!
Dokąd pana przeniesiono?
Na tę górę zalesiono.
Tam nie wjadę, mówi bociek. Droga sucha, nie po błocie. Żeby chociaż żaby były.
Panie Boćku, bądź tak miły.
Może gołąb albo orzeł w przeprowadzce dopomoże. Oni w te oraz z powrotem robią przeprowadzki lotem.
Spójrzcie, co nad lasem leci. Kto to widział, drogie dzieci? Wielka szafa z kredensami nad polami i górami, trzy spiżarnie z zapasami nad polami i górami, pięć wieszaków z ubraniami nad polami i górami, siedem worków z orzechami nad polami i górami, wielka taca z przekąskami nad polami i górami, domek z dachem i oknami nad polami i górami, krokodyle dwa ze łzami nad polami i górami, pięć ślimaków z wiewiórkami nad polami i górami i helikopter z kretami nad polami i górami. W lesie niebywały zamęt. Wildze wylał się atrament, zawiadomić chciała krewną, że zmieni adres na pewno. Atrament płynie po drzewie, co robić? Wilga już nie wie. Dzik co chwilę głowę wtyka.
Gdzie mieszkanie jest dla dzika? Tylko proszę mieć na względzie, że tam muszą być żołędzie. Bez żołędzi będzie klapa.
Tu dzik zaczął wściekle sapać. Kos gałązkę rosi łzami.
Ja nie chcę mieszkać z bobrami. Choć bóbr charakter ma dobry, ale gdzie kosy? Gdzie bobry?
Zgodnie z przeprowadzki planem, cztery szpaki z fortepianem płyną łódką w dół strumyka z pomocą mysi królika. Jeleń zabrał trzy obrazy. Bardzo straszne bohomazy. Przy złocistym wodotrysku jelenie na rykowisku. Słowik w dzióbku niesie szafkę, w liściu spiętym na agrafkę. Grzyby oczy przecierają, gdy to wszystko oglądają. Kryją się pod kapelusze.
Grzybie, ja się stąd nie ruszę. Tu wyrosłem, tu mam grzybnię. Wszystko to wygląda dziwnie.
Przez noc całą las nie zasnął. A gdy się zrobiło jasno, przeprowadzki dzień był drugi. Wtedy wąż się zjawił. Długi, chudy, smutny i zielony. Zerknął w cztery lasu strony i zaczął wszystkich namawiać. Proszę za mną się ustawiać. Lis natychmiast z dziupli wyszedł, dzięcioł także z misiem przyszedł, zabrudzeni, zmęczeni i do tego zachmurzeni. Już nie czuję łap, już nie czuję nóg. Oj, misiu, człap, człap, dzięciole, puk, puk. Od stoła kap, kap, tyle leśnych dróg. Oj, misiu, człap, człap, dzięciole, puk, puk. Wody krople dwie, miodu łyżkę choć. Oj, misiu, jak źle. Oj, dzięciole, dość. Już nie czuję łap, już nie czuję nóg. Oj, misiu, człap, człap. Dzięciole, puk, puk. Pojawiły się wiewiórki, mama oraz cztery córki. Gdzie mieszkacie? Na jeziorze. Chyba gorzej być nie może. Kto to słyszał, by wiewiórka udawała pletwonurka? Dwa trznadle siadły pod drzewem. Skąd tu się wzięły, nikt nie wie. Nie idę! Ja też nie idę. Prosimy, dajcie nam zydel. Daj zydel, trznadlowi pomóż. Nie chciałem ruszać się z domu. Mieliśmy gniazdo z ogródkiem. Powrócić, choć na minutkę.
Kuropatwa we łzach cała, obolała, wygłodniała, dwa nieogolone dziki, smutne sarny i króliki, 5 bażantów, 6 zajęcy i już nie pamiętam więcej. Wszyscy leśni lokatorzy do zabawy zawsze skorzy stoją teraz cicho, grzecznie. Trzeba pomóc im, koniecznie. Szybko dajmy więc wywieszkę. Biuro powrotu do mieszkań. Kto to zrobi? Mądra sowa, która pomóc jest gotowa. Sowa najpierw pomyślała i tak wreszcie powiedziała. Teraz już widzicie sami, jak to jest z przeprowadzkami. Może dobre są dla ludzi, może ludzi to nie nudzi, ale dla nas taka sprawa, czy potrzebna, czy ciekawa. W lesie każdy ma mieszkanie, niech tam wróci i zostanie. A jeśli komuś znienacka znów powiedzą przeprowadzka, niech się dobrze zastanowi i zbyt prędko jej nie robi. Wszyscy bardzo się wzruszyli, do swych mieszkań powrócili i do dzisiaj tam mieszkają. Już się nie przeprowadzają, w dziuplach, w norach sobie siedzą i to jedno wam powiedzą. Nasz dom to las, w nim dużo nas, tu swoje miejsce znamy. Czy wiosny czas, czy zimy czas, najbardziej las kochamy. Czy wiosny czas, czy zimy czas, najbardziej las kochamy. Czy dzień, czy noc, nasz las to dom, przyjaciół tutaj wielu. I zawsze las ochroni nas i wszystkim tu weselej. I zawsze las ochroni nas i wszystkim tu weselej. A jeśli ty też będziesz w nim, pamiętaj, my patrzymy.
Tu kosa gwizd, tam biegnie lis. Widzimy cię, widzimy. Tu kosa gwizd, tam biegnie lis. Widzimy cię, widzimy. Cichutko cyt, gdy jesteś w nim, na drzewa spójrz, na słońce i szanuj las, i kochaj nas. Prosimy cię gorąco i szanuj las, i kochaj nas. Prosimy cię gorąco.